Na instagramowym profilu Izabeli Płóciennik, finalistki The Voice of Poland z drużyny Lanberry, pojawiło się pilne oświadczenie. Z uczestniczką talent show nie jest najlepiej. Stało się to wczoraj, przekazała, dziękując fanom za dotychczasowe wsparcie. Przed nami finał The Voice of Poland. Już w sobotę trzydziestego listopada odbędzie się finał piętnastej edycji The Voice of Poland, w trakcie którego widzowie swoimi głosami wybiorą zwycięzcę. Do walki o wygraną zakwalifikowali się Izabela Płóciennik, drużyna Lanberry, Anna Iwanek, drużyna Kuby Badacha, Mikołaj Przybylski, drużyna Michała Szpaka, Kacper Andrzejewski, drużyna Tomsona i Barona. Tuż przed decydującą rozgrywką zaczęły napływać niepokojące wieści na temat jednej z finalistek. Na instagramowym profilu Izabeli Płóciennik pojawiło się oświadczenie, w którym podopieczna Lanberry przekazała, że nie jest z nią najlepiej. Izabela Płóciennik nadała komunikat. Z opublikowanego w mediach społecznościowych nagrania wynika, że Izabelę Płóciennik niespodziewanie dosięgnęły problemy ze zdrowiem. Jak już jakaś część z was wie, nie jest ze mną najlepiej, zaczęła, zwracając się do obserwatorów. Stało się to nagle, stało się to wczoraj i przyznam się szczerze, że bardzo się wystraszyłam. Co z udziałem Izy w finale? Myślałam, że cały mój występ jest pod znakiem zapytania, ale antybiotykoterapia czyni cuda, bo byłam w stanie dzisiaj w ogóle wstać z łóżka, mówi uczestniczka z drużyny Lanberry. Płóciennik dziękuje fanom, którzy do tej pory okazali jej wsparcie w tej niełatwej dla niej sytuacji. Chciałam wam bardzo podziękować za całe wsparcie, wszystkie wiadomości, te piękne słowa, które od was napływają, to całe ciepło, którego mi teraz trzeba, przekazała.